E-dodatki do żywności, co oznaczają i jakie dodatki do żywności mają wpływ na zdrowie? E-dodatki do żywności budzą emocje, z jednej strony pozwalają bezpiecznie przechowywać, żelować, barwić i słodzić produkty, z drugiej rodzą pytania o wpływ na zdrowie. Czy numer E to znak ostrzegawczy, czy po prostu skrót ułatwiający identyfikację substancji na etykiecie? Jak odróżnić konserwant od przeciwutleniacza, a syntetyczny barwnik od naturalnego odpowiednika? I wreszcie, kiedy dodatki pełnią użyteczną rolę technologiczną, a kiedy warto je ograniczać? W uporządkowany, praktyczny sposób przechodzimy przez podstawy, czym są e-dodatki, jak działają, które grupy spotykasz najczęściej oraz co mówią oceny bezpieczeństwa w Unii Europejskiej. Na końcu znajdziesz konkretne wskazówki, jak czytać etykietę i podejmować spokojne, świadome wybory. Czym są e-dodatki do żywności, jakie mają oznaczenie na etykiecie? Substancja dodatkowa to związek użyty celowo, aby nadać żywności określoną funkcję technologiczną, na przykład konserwować, barwić, żelować, emulgować, słodzić lub stabilizować. W Unii Europejskiej o dopuszczeniu do obrotu decydują przepisy wspólnotowe, a oceny ryzyka prowadzi EFSA. Na etykiecie dodatki zapisuje się nazwą klasy funkcjonalnej, na przykład barwnik, konserwant, przeciwutleniacz, wzmacniacz smaku oraz nazwą własną lub kodem E. Zakresy numerów ułatwiają orientację E sto do E sto dziewięćdziesiąt dziewięć to barwniki, E dwieście do E dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć konserwanty, trzysta do E trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć przeciwutleniacze i regulatory kwasowości, E czterysta do E czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć emulgatory, środki żelujące i spulchniające, E pięćset do E pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć substancje pomocnicze, E sześćset do E sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć wzmacniacze smaku, E dziewięćset do E dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć substancje słodzące i nośniki, a powyżej E tysiąc mieszczą się między innymi stabilizatory i zagęstniki. Nie każdy dodatek jest syntetyczny, wiele ma pochodzenie naturalne, na przykład kurkumina, E sto, inne są syntetyczne, ale ocenione i kontrolowane. Zasadą jest stosowanie tylko dodatków niezbędnych technologicznie, w najniższej skutecznej dawce i zgodnie z listą dozwolonych zastosowań. To nie sama obecność kodu E przesądza o jakości produktu, lecz kontekst, kategoria żywności, ilość i cel użycia oraz ogólny wzorzec żywieniowy. Główne grupy dodatków do żywności: barwniki, konserwanty, przeciwutleniacze, emulgatory i substancje żelujące. Barwnik nadaje lub przywraca barwę. Bywa naturalny, na przykład kurkumina, lub syntetyczny. Konserwant spowalnia psucie, hamując rozwój drobnoustrojów, na przykład benzoesany, sorbiniany. Przeciwutleniacze chronią tłuszcze i witaminy przed jełczeniem. Klasyczne przykłady to tokoferole i kwas askorbinowy. Emulgatory i stabilizatory, takie jak lecytyny czy mono i diglicerydy, umożliwiają łączenie wody z tłuszczem i utrzymują jednolitą konsystencję sosów, past oraz deserów.
Substancje żelujące, pektyny, agar, karagen tworzą strukturę galaretek, dżemów i roślinnych alternatyw. Środki spulchniające uwalniają gazy, dzięki czemu pieczywo zyskuje porowatość. Wzmacniacz smaku, na przykład glutaminian sodu, potęguje wrażenie umami. Regulatory kwasowości stabilizują pH, co wpływa na smak i bezpieczeństwo mikrobiologiczne. Osobną kategorią są substancje słodzące, zarówno intensywne słodziki, jak i poliole, omówione szerzej poniżej. Każdej grupie przypisano zakres numerów E, co ułatwia czytanie etykiety. W praktyce o zasadności użycia decydują funkcja technologiczna, dozwolone poziomy i typ produktu. Przeciwutleniacz w oleju hamuje utlenianie. Żelowanie pomaga utrzymać stałą jakość dżemów, a konserwowanie chroni żywność wysokiej wilgotności przed szybkim zepsuciem. Substancje słodzące, syntetyczne i naturalne, bezpieczeństwo A D I i wpływ na zdrowie. Substancje słodzące dzieli się na intensywne słodziki, bardzo słodkie, niemal bezkaloryczne, oraz poliole, na przykład ksylitol, erytrytol. Oceny bezpieczeństwa w Unii Europejskiej prowadzi EFSA, ustanawiając dopuszczalne dzienne pobranie A D I. Dla aspartamu E dziewięćset pięćdziesiąt jeden utrzymano A D I czterdzieści miligramów na kilogram masy ciała na dobę. Pełna ponowna ocena nie wykazała ryzyka przy takich poziomach spożycia. Stewioglikozydy mają A D I cztery miligramy na kilogram w przeliczeniu na stewiol, acesulfam K dziewięć miligramów na kilogram, sukraloza pięć miligramów na kilogram. Bezpieczeństwo nie oznacza jednak dowolnych ilości, poliole w nadmiarze mogą wywoływać dyskomfort jelitowy, a słodki smak bez energii nie sprzyja nawykowi sięgania po żywność najmniej przetworzoną. W przestrzeni publicznej pojawiają się rozbieżne komunikaty, ale w U E punktem odniesienia pozostaje A D I EFSA, a typowa ekspozycja jest zazwyczaj niższa od limitów. U osób regulujących glikemię substancje słodzące bywają przydatne. Mimo to warto zachować umiar i obserwować reakcje indywidualne. Najrozsądniejsze podejście to rzadziej słodzić, rotować rozwiązania i czytać etykiety, by kontrolować łączną liczbę dodatków. Bezpieczeństwo w Unii Europejskiej, oceny EFSA, limity i kiedy nadmiar szkodzi. W U E dopuszczanie i przeglądy prowadzi się według jednolitych przepisów, a EFSA ocenia ryzyko na podstawie danych toksykologicznych i narażenia populacji. Efektem są wartości A D I oraz szczegółowe warunki stosowania w określonych kategoriach żywności. Przykład. Azotany i azotyny stosowane jako konserwanty w przetworach mięsnych mają odpowiednio A D I trzy i siedem dziesiątych miligrama na kilogram i siedem setnych miligrama na kilogram masy ciała na dobę. U większości osób typowa ekspozycja nie przekracza tych limitów. Innym przypadkiem jest dwutlenek tytanu E sto siedemdziesiąt jeden. Po ponownej ocenie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku EFSA uznała, że nie można wykluczyć ryzyka genotoksyczności, w konsekwencji w Unii Europejskiej wycofano go z żywności. Z kolei wybrane barwniki z grupy azowych wymagają ostrzeżenia na etykiecie o możliwym niekorzystnym wpływie na aktywność i uwagę dzieci.
Niezależnie od przepisów istnieje ryzyko koktajlu dodatków, jeśli w jadłospisie dominują produkty wysoko przetworzone. Nawet dodatki uznane za bezpieczne nie powinny być spożywane w nadmiarze, najlepszą polisą pozostaje urozmaicona dieta z przewagą żywności minimalnie przetworzonej. Jak czytać etykietę i ograniczać dodatki spożywane w dużych ilościach? Zacznij od listy składników, dodatki znajdziesz po nazwie funkcjonalnej i oznaczeniu, na przykład barwnik E sto, konserwant E dwieście dwa, przeciwutleniacz E trzysta sześć, wzmacniacz smaku E sześćset dwadzieścia jeden. Kolejność składników odzwierciedla ich udział, co pomaga oszacować, czy substancja występuje w ilości śladowej czy znaczącej. W przekąskach, napojach i słodyczach zwracaj uwagę na barwniki z grupy azowych. Przy nich powinno widnieć ostrzeżenie o potencjalnym wpływie na aktywność i uwagę dzieci. Jeśli w jadłospisie często pojawiają się produkty o długiej liście dodatków, ekspozycja może się sumować. Pomaga prosta strategia. Wybieraj żywność mniej przetworzoną, porównuj marki pod kątem krótszych składów, a kolorowym deserom nadaj mniejszą częstotliwość. Wzmacniacz smaku czy słodzik nie są z natury złe. Liczą się realne ilości i kontekst całej diety. Dbaj o grupy wrażliwe, dzieci, osoby z alergiami, kobiety w ciąży. Świadomy wybór to połączenie znajomości oznaczeń z pytaniem, czy ten dodatek jest tu potrzebny? Często odpowiedź brzmi tak, ale rozsądnie i nie w każdym posiłku. Podsumowując, e-dodatki do żywności są narzędziem technologicznym, które właściwie dobrane i stosowane w najmniejszej skutecznej dawce pomagają konserwować, barwić, żelować, stabilizować i słodzić produkty spożywcze. O ich dopuszczeniu decydują przepisy unijne, a oceny ryzyka prowadzi Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, EFSA. To właśnie system prawny określa szczegółową listę zastosowań i limitów. Warto pamiętać, że naturalny i syntetyczny nie są etykietami wartościującymi. Część dodatków to substancje naturalne pozyskiwane z naturalnych składników, a część to syntetyczne substancje, czyli dodatki syntetyczne oraz szerzej dodatki chemiczne, których profil bezpieczeństwa ocenia się w ten sam sposób poprzez analizę dawki, narażenia i niepewności. Bezpieczny znaczy bezpieczny w warunkach stosowania, a nie w dowolnej ilości. Nawet to, co uważa się za bezpieczne, może wpływać na zdrowie niekorzystnie, jeśli jest spożywane bez umiaru lub w wielu produktach jednocześnie. Dotyczy to zwłaszcza kategorii, w których barwniki i wzmacniacze smaku czy słodziki pojawiają się często, jak w napojach, deserach, gumach do żucia i przekąskach. W takich przypadkach warto porównywać składy na etykiecie produktu. Pojedyncze doniesienia łączą niektóre dodatki z objawami, takimi jak bóle głowy, reakcje alergiczne czy nasilenie dolegliwości u części dzieci z astmą. Formułowano też hipotezy dotyczące ryzyka chorób nowotworowych dla wybranych związków. W ocenie EFSA kluczowe pozostają całkowite narażenie populacji i wartości A D I. Przykładowo żółty barwnik z grupy azowych wymaga ostrzeżenia o możliwym wpływie na aktywność i uwagę dzieci, to dobry przykład zasady przezorności.
Rozsądna praktyka dla każdej osoby to wybieranie krótszych składów, ograniczanie powtarzania tych samych związków w wielu posiłkach oraz minimalizowanie potencjalnych zagrożeń dla zdrowia poprzez przewagę żywności mniej przetworzonej i uważną lekturę etykiet. Dzięki temu można korzystać z korzyści technologicznych dodatków, jednocześnie ograniczając negatywne skutki dla zdrowia wynikające z ich nadmiernej podaży.